Ciężkie to trochę. Ach. Jedziemy. A, pyk.
Czego chcesz, ty czerwony transwestyto?
Nie gadaj tyle, pomóż mi to wnieść.
A co ty tam niesiesz?
Taką maszynkę do Pepsi, zobaczysz, jak to wypierdoli. O, łap tam. Dobra. Dawaj. I na trzy.
I raz, i dwa, i trzy.
I trzy. O! Ej, zaczekaj! Puść to! Idioto!
Kurwa jebany idioto!
Aaaa! Mówiłem, żebyś puścił! Wyjebałem cię przez ciebie. Dobra, tu jest moja ta pensja.
Ty łysa mendo!
Tam jesteś menda, chodź mi pomóż to rozpakować.
Ach, jak ja chcę zobaczyć ten automat do Pepsi.
A, jedziemy. To zobaczysz. Wchodzimy. O, zamknij drzwi. I jest. Jak to otworzysz teraz? Pomyśl, masz jakieś narzędzia?
Mój ameliniumowy kołek wszystko załatwi. O, jaki zajebisty. Kurwa, to mi chce palca utnąć.
I co żeś narobił? Wiem. Pójdę po piłę. Dobra, jedziemy. Pyk. No i uwolniony. Ojojoj. <laughs> I co?
Ty tempo to teraz nie w palca wyjąć nie mogę.
Dobra, wiem, co zrobię. Mam tu gdzieś jakiś nóż? Wiem, tasaka!
Uważaj, bo jak mi palca utniesz, to cię podam do sądu.
Chodź tu. Upierdoli łapę.
A, kurwa. Hurra, ja żyję!
Widziałeś? Ja jestem tu kurwa mistrzem noża, ty nie. Dobra. Otwieramy dalej. A. Nie mogę dosięgnąć.
Tylko nic tam nie rozjeb.
Ty, co to? Kurde, woda leci!
Jebana tempo to rozlałeś moje Pepsi.
I co teraz zrobisz? A kurwa! Nogę chciałeś mi rozjebać? Pozwól sądu, idioto. No i co teraz?
Czekaj, sąsiad, ja po coś pójdę.
To dawaj.
I rozjebię to w pizdu.
Nie baw się łomem, co ty w Gordona Freemana się bawisz? Dobra, otwieramy. Pyk.
Otwarło się?
No otwórz! Hehe, udało się.
Hehe, udało się.
Dobra. Pyk. Pyk, pyk. Co jest? Nie działa.
Ty tempo, bo trzeba tu nalać wody.
Dobra, nalewamy! Przyniosę więcej. To chyba coś za mało, weź coś wymyśl.
Czas na mój ameliniumowy zbiornik.
Gdzie on polazł? O, chodź tu! Łap to. Dobra. Co ty z tym, co ty tam chcesz, do czego to podłączysz, co? Chujowe końcówki. Wypierdolić to, dobra, teraz jest dobrze. Pyk, skleimy jeszcze taśmą, ładnie, ładnie. <laughs> No, teraz będzie, kradniemy wodę.
Dam tutaj moją ostatnią złotówkę.
Czekaj! A zapomniałeś do prądu podłączyć.
A zwykle to ja ci zwracam uwagę.
No ja też ci czasem muszę zwrócić.
Haha, moje kochane Pepsi. E no kurwa, gdzie spierdalasz?
Co jest?
Sąsiad, kubki uciekają.
No widzę, ale... No co jest? Pyk.
Ty jebany skurwysynu. Mój pedalski beret cały jest mokry.
I dobrze ci tak.
Jak ja będę teraz kurwy podrywał?
Kurwa! Oj, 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 chyba coś zepsułem.
Czy ty zawsze wszystko musisz rozjebać?
Pacek złapałem, jaka zręczność. Ty tak nie umiesz. No, dobra.
Masz tutaj tej coli.
Podaj teraz dalsze części. Gdzie płyta sterująca tu? Dawaj to. Dobra, wszystkie części rozłożone na stanowisku pracy. To teraz? Dobre.
Ty tutaj myślisz, jak to naprawić, a nie się obżerasz. Tempota jebana. HMMM, jak to naprawić?
A mnie pytasz?
Mam pomysła, hehe.
Co, mam wyjść tam?
Wypierdalaj stąd z pokoju już!
Co on tam robi? No, tylko nie rozjeb mi mieszkania. Co on tam ćwiczy? Na pewno mi się nie uda.
Sąsiad, hono tu.
Co to było? O, działa? Jakżeś ty kurde to zrobił? Mnie to zastanawia. Hym, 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 damy tu złotóweczkę. Pyk. Co jest? O, działa.
No. Jak ci się to, sąsiedzie, podoba?
Dobre.
O nie, nie, nie.
Co? Chcesz mi pokazać?
Teraz ty mi nalejesz Pepsi.
Ło, dobre, dobre. Pyk. Ja jestem barmanem.
Dam tutaj moją złotóweczkę.
Dobra.
Szybciej, pić mi się chce.
Ping. Pyk. Nalewamy, o, to była ta kola. Dietetyczna, bez cukru, masz. Pyk. Dzień, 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 dzień.
A mniam, mniam.
Hehe, zarobiłem złotówkę.
Jak ja cię lubię, mój sąsiedzie.
Ja ciebie też. Hehe, dawaj, nalewamy. Pyk.
Hach, teraz ja.